Na Puls Dnia zaprasza Michał Mijalski.
Sobota, dziewiątego sierpnia. Dobry wieczór, zaczynamy główne wydanie Pulsu Dnia. Zobaczmy, jakimi tematami zajęli się dziś nasi reporterzy. Na co poszły miliony z Krajowego Planu Odbudowy?
Na cele, które absolutnie są niewłaściwe.
Odżywcze piwa bezalkoholowe o szczególnych walorach smakowych czterysta tysięcy, nowoczesne mobilne ekspresy kawowe, zakup jachtu.
Nie zaakceptuję żadnego marnowania środków z K P O.
Wybuch obudził mieszkańców Naramowic. Kilkadziesiąt osób ewakuowanych.
Do tego zdarzenia doprowadziła najprawdopodobniej reakcja chemiczna nieznanych na ten moment substancji.
Węzeł Poznań Luboń nadal zamknięty. Dlaczego?
Powodem są występujące w minionych dniach intensywne opady deszczu.
Setki milionów złotych z Krajowego Planu Odbudowy miały wspierać rozwój i innowacje polskich firm. Tymczasem opublikowana niedawno mapa dotacji ujawniła szereg kontrowersyjnych wydatków. Od zakupu jachtów przez wyposażenie pizzerii o solarium czy stworzenie Muzeum Ziemniaka. Internauci odnaleźli też i takie projekty, które w ogóle nie były opisane, a i tak otrzymały niemal pięćset tysięcy złotych dotacji. Dofinansowań nie zabrakło także w Poznaniu i w Wielkopolsce, a więcej w materiale Damiana Wełny.
Premier obiera kurs na rozwój kraju, a niektórzy polscy przedsiębiorcy rozwijają swoje firmy jego kosztem. Na stronie Krajowego Planu Odbudowy została opublikowana mapa z przedsiębiorstwami, które dostały ogromne dotacje na rzekome innowacje. Rządowa strona z dofinansowaniami została wyłączona, ale mapa stworzona w Google Maps jest ciągle dostępna w internecie.
Ułamek tych środków powinien pójść także na w jakimś sensie refundację strat, jakie poniosła branża mm, y, hotelarsko-restauracyjno-cateringowa.
Afera ze środkami z K P O dotyczy pieniędzy dla branży dotkniętych pandemią. Mówimy tu o ponad miliardzie złotych. Jak się jednak okazało, dotacje mogły trafić między innymi na jachty, sauny, maszyny do lodów czy platformy do gry w brydża. Dla przykładu jedna z poznańskich firm otrzymała trzysta trzydzieści tysięcy złotych na mobilną budkę z watą cukrową i pokazami baniek mydlanych.
To są zupełnie nieadekwatne pieniądze w stosunku do tego, co jest dofinansowywane. Efekt społeczny, ekonomiczny wydaje mi się Bardzo ograniczony, jeśli w ogóle jakiś efekt tutaj jest.
Odporność, nowoczesność, innowacyjność odmieniana przez wszystkie przypadki.
Wicemarszałek Sejmu wymienił kilka innowacyjnych projektów, które otrzymały dotacje.
dwieście tysięcy złotych na zestaw do nowoczesnych technik gastronomicznych serwowania deserów. Odżywcze piwa bezalkoholowe o szczególnych walorach smakowych czterysta tysięcy, nowoczesne mobilne ekspresy kawowe, zakup jachtu, proszę Państwa.
Poseł Bartłomiej Wróblewski zwrócił z kolei uwagę na to, że dotacje otrzymali także przedstawiciele koalicji rządzącej.
Najbogatszy poseł Platformy Obywatelskiej, Artur Łęcki, dostaje milion złotych, kolejny milion na swój biznes. czterysta tysięcy dostaje żona Włodzimierza Czarzastego.
Zero tolerancji dla tego typu praktyki.
Premier Donald Tusk zapowiedział zdecydowane działania w sprawie możliwych nieprawidłowości przy wydatkowaniu funduszy z Krajowego Planu Odbudowy.
Nie zaakceptuję żadnego marnowania środków z K P O. Mnie na razie te wyjaśnienia nie wystarczają. Będę chciał jak najszybciej, aby ta kontrola doprowadziła do y, y, rzetelnej oceny każdej wydanej złotówki.
Głos w sprawie za pośrednictwem portalu X zajęła także minister Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, odpowiedzialna za realizację K P O.
Podpisaliśmy w półtora roku ponad osiemset dwadzieścia cztery tysiące umów i owszem, przy tak ogromnej skali inwestycji mogą niestety zdarzyć się nietrafione umowy. Wówczas trzeba natychmiast zadziałać, kontrolnie i naprawczo. I takie działania zostały podjęte.
Resort funduszy o sprawie wiedział już wcześniej, ponieważ pierwszego sierpnia odwołano prezes Państwowej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości Katarzynę Duber-Stachurską. Najwięcej komentarzy wokół afery z K P O można znaleźć na portalu X. To internauci jako pierwsi poinformowali opinię publiczną o wątpliwych dotacjach.
Na pewno stanowi to coś, co obciąża wizerunek rządu, tak? No bo, bo siłą rzeczy rząd za wydatkowanie tych środków jest odpowiedzialny. Kwestią inną jest oczywiście to, jak to zaważy.
W Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości trwa obecnie kontrola, a przedsiębiorcy, którzy skorzystali z wątpliwych dotacji, mogą czuć obawy. Przedstawiciele rządu zapewnili bowiem, że źle wydane środki będą musiały być zwrócone. Damian Wełna, Puls Dnia.
Huk oraz dźwięk tłuczonego szkła miały dziś w nocy obudzić mieszkańców poznańskich Naramowic. W jednym z tamtejszych bloków doszło do eksplozji. Ewakuowanych musiało zostać kilkadziesiąt osób.
To nie była spokojna noc dla mieszkańców ulicy Karpia na poznańskich Naramowicach. Około pierwszej w nocy doszło tam do eksplozji.
Wstępne ustalenia śledczych wskazują, że do tego zdarzenia doprowadziła najprawdopodobniej reakcja chemiczna nieznanych na ten moment substancji.
W mieszkaniu, w którym doszło do wybuchu, było dwóch mężczyzn. dwudziestosześcioletni Polak ma poparzone ręce i jest hospitalizowany. Z kolei trzydziestodwuletni Nigeryjczyk, który nie ucierpiał w tym zdarzeniu, trafił na komisariat.
W wyniku tego zdarzenia z bloku ewakuowano łącznie trzydzieści osób. Na szczęście nikt więcej nie ucierpiał.
Lokatorzy wrócili już do swoich mieszkań. Dokładne okoliczności wybuchu są teraz wyjaśniane przez śledczych. Bartłomiej Lis, Puls Dnia.
Makabryczne odkrycie w regionie. W wodzie znaleziono auto, w środku dwa ciała. To tytuł artykułu na naszym portalu W T K kropka P L. Zobaczmy. Przed południem służby otrzymały zgłoszenie o samochodzie osobowym w zbiorniku pokopalnianym w miejscowości Russocice w powiecie tureckim. Na miejsce natychmiast udali się strażacy i płetwonurkowie. Samochód znaleziono około dziesięciu metrów od linii brzegowej, pięć metrów pod wodą. Rozpoczęto akcję jego wyławiania. Strażacy przekazali nam, że w pojeździe ujawniono dwa ciała, kobiety i mężczyzny. A szerzej o tej sprawie piszemy na naszym portalu W T K kropka P L. Zachęcam do odwiedzin. Sensacyjne odkrycie w Obornikach. To tam zachował się jedyny egzemplarz autobusu Bałtyk, wyprodukowanego w koszalińskiej fabryce. Po polskich drogach jeździło tylko sto pięćdziesiąt takich pojazdów. Do tej pory wydawało się, że nie zachował się już żaden z nich.
Tylko sto pięćdziesiąt sztuk autobusów Bałtyk zostało wyprodukowanych w koszalińskiej fabryce. Ekspert podkreśla, że nie były to pojazdy wytrzymałe, przez co nie służyły za długo w krajowych spółdzielniach komunikacji czy w P K S-ach. Wydawało się, że ślad po nich zaginął. Jak się jednak okazało, jedna sztuka zachowała się do naszych czasów i to na terenie gminy Oborniki.
Autobus był w środku lasu. Tam mieszkała starsza pani, która otrzymała ten autobus od swojego kuzyna sześćdziesiąt lat temu.
Przez lata wrak autobusu służył kobiecie za magazyn na ule. W czerwcu przykuł uwagę spacerującego po lesie człowieka, który opisał sytuację w mediach społecznościowych. Nie zdradził jednak lokalizacji. Po dwóch tygodniach z Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie skontaktowało się małżeństwo, pani Ewa i pan Paweł.
Po trzech godzinach e, przyjechałem na miejsce i, no i z właścicielką zacząłem rozmawiać. E, też nie było to dla niej takie proste, ale zostawiłem kartkę z numerem telefonu i po kilku dniach pani do mnie zadzwoniła.
Twierdząc, że jeśli pojazd ma trafić do Muzeum w Oławie, to ona jest na tak. Przez kolejne tygodnie autobus był sprzątany, a następnie trzeba było wyprowadzić go z posesji, co nie było łatwe ze względu na nowsze zabudowania na działce, na przykład szopę czy kurnik.
Tutaj się okazuje, że jest to jedyna sztuka zachowana. Autosanów czy, czy Jelczy jest tego bardzo jeszcze dużo, a, a tutaj, a tutaj jest mało. To po prostu bardzo, bardzo wyjątkowy egzemplarz.
Autobus został już przetransportowany do Muzeum w Oławie. Tam wiosną ma rozpocząć się jego remont. Planowo potrwa on około dwóch lat.
Planowane w tym tygodniu otwarcie węzła Poznań Luboń przesunięte. Powód? Intensywne opady deszczu, które przeszły przez nasz region w ostatnich tygodniach.
Kierowcy na co dzień korzystający z węzła Poznań Luboń muszą uzbroić się w cierpliwość. Autostrada Wielkopolska poinformowała o przesunięciu terminu jego ponownego otwarcia.
Powodem są występujące w minionych dniach intensywne opady deszczu, które uniemożliwiły terminowe wykonanie kluczowych prac budowlanych i wykończeniowych, szczególnie tych, które wymagają suchej nawierzchni i stabilnych parametrów technicznych.
W związku z występującym opóźnieniem w harmonogramie prac otwarcie łącznic węzła planowane jest na około osiemnastego sierpnia i będzie wprowadzane stopniowo.
W pierwszej kolejności zostaną otwarte łącznice wjazdowe na autostradę A dwa, zarówno w kierunku na Warszawę, jak i na Świecko. W dalszej kolejności drogowcy otworzą łącznice zjazdowe z autostrady A dwa w kierunku z Świecka, jak i z Warszawy.
Po otwarciu łącznic wykonawcy przystąpią do remontu zachodniej nawierzchni jezdni drogi prowadzącej z Poznania do Lubonia. W tym czasie kierowcy będą poruszali się wschodnią jezdnią, a wjazd i wyjazd w ulicę Dębiecką w Luboniu zostanie zamknięty. Objazdy zostaną poprowadzone ulicami Lubonia. Drogowcy przypominają, że tempo prac oraz termin ich zakończenia zależą od warunków atmosferycznych. Damian Wełna, Puls Dnia.
Oglądacie Państwo Puls Dnia w sobotę dziewiątego sierpnia. Już za chwilę powiemy o uzależnieniach dzieci i młodzieży od smartfona i internetu, a potem jeszcze... Lechitki zadebiutowały w Orlen Ekstralidze i to za trzy punkty.
Bardzo się cieszę, no myślę, że zasłużyłyśmy na to zwycięstwo.
Cieszę się, że ta piłka wpadła, bo tak naprawdę jedno z marzeń odhaczone.
Rywalizacja sportowa w wyjątkowej scenerii.
Te ogrody botaniczne są fajnym miejscem, żeby się trochę poruszać, ale też zobaczyć coś ładnego, odpocząć, zresetować się.
Trasa jest w miarę dla mnie idealna, trochę za mało podbiegów.
Widoczki piękne, słoneczko dzisiaj dopisało.
Smartfon w ręku nastolatka to obecnie norma. Ale kiedy to już nie tylko norma, lecz pułapka, z której ciężko się uwolnić? Uzależnienia behawioralne, na przykład od telefonu, gier czy mediów społecznościowych, dotyczą coraz większej liczby najmłodszych. A to, jak podkreślają eksperci, zagrożenie dla emocji, snu czy relacji interpersonalnych. Czy osiągnęliśmy już stan alarmowy? Czym jest fonoholizm? Dlaczego to problem całych rodzin i co może pomóc wyjść z uzależnienia? O tym wszystkim rozmawiałem z Urszulą Szybowicz, prezes Fundacji Nie Widać Po Mnie, która była dziś gościem Wieczoru W T K.
To jest ta trudność dzisiejszych czasów, że my mamy dostęp tak bardzo do tych nowych technologii. W tym smartfonie jest dosłownie wszystko. Możemy z tego smartfona opłacić rachunki, wysłać pismo do urzędu, możemy odpowiedzieć na zapytanie z pracy, bo przecież mamy służbową pocztę na telefonie, bardzo często też służbową pocztę na prywatnym telefonie. I to powoduje, że dziecko, obserwując rodzica, też będzie chciało zachowywać się jak on. To my jesteśmy jako dorośli pierwszym wzorem do naśladowania przez nasze dzieci. Dziecko jest przedłużeniem rodzica i jeżeli ten rodzic na przykład nie poświęca dziecku czasu, bo odpowiada cały czas na maile, odpowiada, rusza telefon, myśli tylko, jaki post wstawić na Instagrama czy Facebooka, to dziecko będzie próbowało znaleźć podobne sposoby na też pokazanie, że on jest zajęty, że on ma co robić i on sobie w tym świetnie poradzi. Bo jakakolwiek gra, jakakolwiek sytuacja w tych social mediach, w tych krótkich filmikach napędza układ nerwowy takiego młodego człowieka i on jest po prostu przekarmiany ilością informacji, on jest przebodźcowany i te dzieci po prostu przestają mieć kontakt z rówieśnikami w tym realnym, normalnym życiu. To są też momenty, kiedy dzieci nie potrafią odpocząć. To są momenty, gdzie dzieci też nie sypiają odpowiednio, bo ich mózg jest cały czas naładowywany masą informacji.
Historyczny debiut i historyczne zwycięstwo. Piłkarki Lecha Poznań U A M w swoim pierwszym spotkaniu na najwyższym szczeblu rozgrywkowym piłki nożnej kobiet w Polsce pokonały rywalki z Olsztyna jeden do zera. Lechitki zagrały też po raz pierwszy na nowym obiekcie, bo przed tym sezonem zamieniły poznańskie Morasko na podpoznańskie Plewiska. Na tym spotkaniu był także nasz reporter Bartłomiej Lis.
Powodów do świętowania było dziś wiele. W swoim debiucie w Orlen Ekstralidze Kobiet Lech Poznań U A M pokonał Energę Stomilanki Olsztyn jeden do zera.
Się cieszę, no myślę, że zasłużyłyśmy na to zwycięstwo, patrząc przez przebieg całego spotkania.
Bohaterką tego spotkania została Julia Przybył, zdobywczyni jedynej bramki.
Cieszę się, że ta piłka wpadła, bo tak naprawdę jedno z marzeń odhaczone, debiut w Ekstralidze, zwieńczony bramką, więc na pewno to cieszy.
Lechitki wyszły na prowadzenie tuż przed przerwą, a po przerwie kontrolowały przebieg spotkania.
W drugiej połowie no już tutaj Lech zdecydowanie odważniej sobie poczyniał na, na, na tym boisku i, i miał możliwości jeszcze tutaj do lepszej finalizacji.
Ostatecznie pomimo kilku dobrych sytuacji przewagi nie udało się powiększyć. Rywalki kończyły mecz w osłabieniu po czerwonej kartce dla jednej z ich zawodniczek.
My się będziemy tej Ekstraligi uczyć, ja się cieszę, że wygrywamy. Skuteczność na pewno przyjdzie, no Ola Kuśmierczyk dwie sytuacje, które pewnie jakbyśmy teraz trzecią jej dali, to by trafiła, ale wiadomo, że debiut też w Lechu Poznań, na pewno ogromny stres, ogromne emocje.
Dla zawodniczek Lecha Poznań U A M był to też debiut na nowym obiekcie. Do tej pory swoje spotkania rozgrywały na boisku Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza na Morasku. Od tego sezonu w związku z wyższymi wymaganiami licencyjnymi w kobiecej Ekstralidze grają na obiekcie w Plewiskach.
Myślę, że na pewno w jakimś stopniu odczuwamy tą zmianę nawierzchni, e, ale lubimy grać tutaj. E, Też e, zmiana tak naprawdę z Moraska na taki stadion, przyszło dużo kibiców, więc to nas też napędzało.
Jak zapewniają jednak władze klubu, w przyszłości kobieca drużyna Lecha ma wszystkie swoje spotkania rozgrywać w Poznaniu.
Już w tej chwili grają e, jeden, dwa mecze w sezonie na, na stadionie Enea, stadionie przy Bułgarskiej, a chcemy, żeby docelowo ta baza treningowa, ten dom piłki kobiecej Lecha był przy Bułgarskiej.
Za tydzień Lechitki wyjadą na mecz do Krakowa, gdzie zmierzą się z tamtejszym U J-em. Z kolei w kolejnym domowym spotkaniu za dwa tygodnie podejmą Pogoń Tczew. Bartłomiej Lis, Puls Dnia.
Pięciokilometrowy bieg w pięknej scenerii. W stolicy Wielkopolski po raz kolejny odbyła się dziś Botaniczna Piątka. Biegacze ścigali się po ogrodzie botanicznym Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu, a sportowe zmagania śledził Damian Wełna.
Na co dzień to miejsce służy raczej do spacerów, ale dziś Ogród Botaniczny U A M na chwilę zamienił się w arenę sportowej rywalizacji. Wszystko za sprawą Botanicznej Piątki.
Taki cykl biegów, który realizujemy w całej Polsce, w ogrodach botanicznych mamy aż dwanaście lokalizacji, no i Poznań jest jedną z takich e, najbardziej znaczących dla nas, bo też jesteśmy z Poznania, więc tutaj zaczęliśmy to w dwa tysiące siedemnastym roku.
Celem imprezy jest popularyzacja zdrowego trybu życia oraz zapoznanie uczestników z walorami krajobrazowymi polskich ogrodów botanicznych.
Piękne okoliczności przyrody e, z całego świata, także te ogrody botaniczne są fajnym miejscem, żeby się trochę poruszać, ale też zobaczyć coś ładnego, odpocząć, zresetować się.
Pierwszy na mecie pojawił się dziś Maciej Walich, który przebiegł pięciokilometrową trasę w zaledwie siedemnaście i pół minuty. Jego wynik ostatecznie zapewnił mu trzecie miejsce w całej rywalizacji.
W sumie poprawiłem rekord życiowy o parę sekund. Na niełatwej trasie, bo tutaj te podbiegi też są takie Dosyć przyjemne. Bardzo mi się podoba organizacja, właśnie organizatorzy są super, piękne miejsce.
W rywalizacji kobiet drugie miejsce z czasem dwadzieścia dwie minuty i czterdzieści pięć sekund zajęła Wiktoria Krupa, która również pochwaliła bieg w botanicznej scenerii.
Jak się podoba ta trasa?
Wymagająca na pewno, ale przyjemnie, no bo widoczki piękne, słoneczko dzisiaj dopisało, więc myślę, że nic dodać, nic ująć.
Bieg był udany także dla Marcina z Poznania, który również poprawił swój rekord życiowy.
Poprawiłem życiówkę o czterdzieści sekund, bo miałem dwadzieścia dwa dziesięć, tu miałem czwarte miejsce, więc spoko. Chciałem poniżej dwudziestu dwóch minut, ale się nie udało, no ale i tak się cieszę, polecam trasę. Chociaż mogłoby być bez tego podbiegu, bo troszeczkę lepiej, ale jest dobrze.
Trasa jest w miarę dla mnie idealna, trochę za mało podbiegów.
Mówi pan Marek, który zajął pierwsze miejsce w kategorii powyżej sześćdziesiątego roku życia.
Podbieg dopiero jak się biegnie w Szklarskiej Porębie, jak ja tam biegam, to tam jest podbieg, który ma trzy kilometry. No to jest takie, jak powiem, wie pan co, lekkie wzniesienie, mogę tak tu powiedzieć. Ogólnie no, jestem zadowolony, bo to przyjeżdżam co roku. Za każdym razem coś tam zdobywam, jak nie pierwsze, to trzecie.
W imprezie wzięło dziś udział około pięciuset biegaczy. Botaniczna Piątka do Poznania wróci jesienią. Kolejna edycja odbędzie się dwudziestego piątego października. Damian Wełna, Puls Dnia.
A teraz raz jeszcze zabieram Państwa na nasz portal W T K kropka P L, gdzie piszemy także o rzadkim gatunku grzybów, który pojawił się na Morasku. Zobaczmy. Na facebookowym profilu portalu na grzyby kropka p l opublikowany został krótki film ukazujący niecodzienne odkrycie. To włośniczka tarczowata, bardzo rzadki gatunek grzyba, charakteryzujący się okrągłym, okrągłym miseczkowatym kształtem, coś w rodzaju dysku. Grzyb ten również ma jeszcze jedną charakterystyczną cechę, czyli krótkie, ciemnobrunatne włoski. Rośnie na martwym drewnie. A o tej sprawie piszemy na naszym portalu W T K kropka P L. Tam także inne ważne i ciekawe informacje z Poznania i regionu. Zachęcam do odwiedzin. Takie letnie soboty jak ta dzisiejsza to marzenie wszystkich mających obecnie wakacje i urlopy. Słońce i temperatury sprzyjały dziś wypoczynkowi na świeżym powietrzu. Czy niedziela i kolejne dni także zachwycą pogodą? Odpowiedź na to pytanie zna Szymon Kozłowski.
Dobry wieczór Państwu. No dziś wreszcie piękny, słoneczny czas, dużo błękitu nieba, no i przyjemnie ciepło i pogoda nadrabia to, co zepsuła w lipcu. A przed nami noc, która będzie bardzo pogodna w całej Wielkopolsce. W wielu miejscach regionu niebo bezchmurne, nad Poznaniem także w wielu miejscach chmur zabraknie, zachmurzenie małe w drugiej części nocy i będzie to ciepło noc, bo osiemnaście stopni wskażą termometry. No a poza tym jutro od poranku już dwadzieścia stopni, temperatura szybko będzie rosnąć, dwadzieścia trzy o poranku przy pięknie świecącym słońcu, dwadzieścia cztery w okolicach południa, wtedy niebo bezchmurne, ładnie i słonecznie również późnym popołudniem. Pogoda dopisze także wieczorem, po dwudziestej pierwszej stopni osiemnaście i wiatr może wiać umiarkowanie z północnego zachodu. I drodzy Państwo, ładny dzień jutro, słoneczny, można wybrać się nad wodę, a sprawdzamy, co przyniosą kolejne dni w Poznaniu, czy również ładnie wakacyjnie i słonecznie. Tak, poniedziałek, wtorek i środa to słońce, dominacja ładnej wakacyjnej pogody. dwadzieścia trzy stopnie Celsjusza w poniedziałek, we wtorek gorąco, dwadzieścia siedem w cieniu, a w środę, uwaga, wraca upał do Poznania, trzydzieści jeden stopni w cieniu możliwe, w słońcu temperatura odczuwalna będzie wyższa, poza tym wiatr będzie słabo wiać i tysiąc osiemnaście hektopaskali na barometrach. A co w kolejnych dniach? Czwartek trzydzieści cztery stopnie możliwe, piątek trzydzieści dwa, sobota trzydzieści jeden. Zatem ta temperatura wysoka będzie razem z nami przez dłuższy czas. Warto się na to już też przygotować. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na pełne wydania serwisu Meteo. Miłej pozostałej części weekendu.
Taki był Puls Dnia w sobotę dziewiątego sierpnia. Dla mnie wyjątkowy, bo był to ostatni Puls Dnia, jaki miałem przyjemność dla Państwa poprowadzić. Dziękuję, że przez te kilkanaście miesięcy mogłem gościć w Państwa domach i zachęcam do oglądania W T K. Kolejna okazja już jutro o osiemnastej przywita się z Państwem Bartłomiej Lis, a ja ostatni raz, tradycyjnie już, życzę dobrego wieczoru, spokojnej nocy, pięknej niedzieli. Do widzenia.